Siemanko! Dla tych z Was, którzy nie wiedzą, mam na imię Monika i mieszkam w Nowym Jorku. Dzisiaj chciałam Wam pokazać moją ulubioną letnią miejscówkę. Także zapraszam do zwiedzania Governors Island. Governors Island to wyspa, która leży w Zatoce Nowego Jorku, tylko 730 metrów od Dolnego Manhattanu, więc przepłynięcie tam promem zajmuje tylko kilka minut. Na wyspie znajdują się dwie przystanie promowe i można dopłynąć z trzech różnych miejsc, tak jak my z Dolnego Manhattanu lub z dwóch miejsc na Brooklynie Pier 6 lub Red Hook. Governors Island jest otwarta przeważnie od początku maja do końca października. Bilety na prom kosztują 3 dolary w dwie strony, natomiast poranne promy w weekendy o 10, 11 i 11:30 są darmowe. To tyle, jeśli chodzi o normalne czasy, bo w czasach pandemicznych trzeba zarezerwować bilet na konkretną godzinę z wyprzedzeniem przez stronę internetową. Liczba miejsc jest ograniczona, a promy pływają tylko z Dolnego Manhattanu codziennie lub z Red Hook tylko w weekendy. Tutaj widzimy Manhattan, tutaj most brukliński, a tam jest Brooklyn. Bardzo polecam zabrać ze sobą rower. Jeśli nie własny, to chociażby rower miejski, ponieważ na wyspie znajdują się 3 stacje rowerów. To jest kościół Our Lady Star of the Sea, który zdobią prace brytyjskiej artystki Chantal Martin.
A to jest darmowy prom na Staten Island. Jak widać, przepływa on blisko Statuy Wolności, więc jest to dobra opcja do zobaczenia jej z bliska. A to jest moje ulubione miejsce na całej wyspie. Znajduje się tu też taka strefa restauracyjna, gdzie można znaleźć stoiska wielu fajnych restauracji. To na przykład bardzo znane miejsce z popularnymi w Stanach lodowymi kanapkami. Tutaj widzimy jeden z dość znanych lokalnych browarów. Ceny mają wysokie, ale piwo jest świetnej jakości. Jest tu do wyboru wiele różnych kuchni. Kuchnia japońska, etiopska, a nawet meksykańsko-koreańska. Na wyspie można znaleźć 3 bankomaty. To jest mapa całej Governors Island. A to moje ulubione hamakowe miejsce.
Tutaj widzimy Manhattan, a tutaj New Jersey. Po lewej stronie widać, skąd odpływają promy na Staten Island, a zaraz obok po prawej promy na Governors Island. I to już wszystko, jeśli chodzi o Governors Island. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dzięki za oglądanie. Pa, pa!